Blisko 50 wystawców wzięło udział w piątych już legnickich prezentacjach edukacyjnych zorganizowanych przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Legnicy. Uroczyste otwarcie nastąpiło o godzinie 9.
Witam wszystkich, witam wystawców różnego szczebla, witam wszystkie instytucje związane z edukacją i przede wszystkim witam tych, dla których to przedsięwzięcie jest organizowane. Witam młodzież i życzę Wam, żebyście rzeczywiście mogli znaleźć tutaj ofertę, która zaspokoi i sprosta Waszym oczekiwaniom.
To było niewątpliwie największe wydarzenie edukacyjne w Legnicy.
Otwarte są panele różnego rodzaju, więc zapraszam. Zapraszam, mam nadzieję, że nie mam nadzieję, ja wiem, że nie pożałujecie swojej decyzji. Zapraszam bardzo serdecznie.
My jesteśmy, że tak powiem, chyba uczelnią, która gromadzi w tym momencie najwięcej wystawców podczas tego typu przedsięwzięć. Piąte Legnickie Prezentacje Edukacyjne, jak już sama nazwa wskazuje, są piątymi, ta formuła się sprawdziła. Zawsze mamy tutaj grono chętnych wystawców, którzy do nas chcą przyjechać, zaprezentować się.
Na targach pojawiły się wszystkie legnickie szkoły ponadgimnazjalne, które prezentowały swoje profile. Dyrektor Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego w Legnicy jest zadowolony z reformy, która została przeprowadzona. Zdaniem dyrektora reforma daje uczniom więcej możliwości.
Udało nam się zaproponować bardzo indywidualne dopasowanie rozszerzeń do potrzeb i możliwości uczniów. Praktycznie w ramach jednego oddziału realizujemy 14 profili. Jest to wielka rzadkość polegająca na tym, że część przedmiotów młodzież realizuje w bardzo małych grupach, nawet w dwie osoby. Stało się tak dlatego, że w szkole takiej jak nasza możemy tak zbudować organizację zajęć, organizację rozszerzeń, że zaproponować właśnie to, co naprawdę interesuje ucznia. Te przedmioty, które są mu niezbędne będące wynikiem jego świadomego wyboru, oczywiście wyboru troszeczkę moderowanego naszym doradztwem, związanego wyboru ze studiami, a wcześniej z maturą.
Na prezentacjach pojawiły się również technika. Uczniowie samochodówki rozdawali samochody i zachęcali do wybrania właśnie ich szkoły.
W naszej szkole jest dużo takich pomysłów innowacyjnych, typu na przykład w tym roku nasz pan od budowy i naprawy pojazdów samochodowych zaproponował nam, żebyśmy 20-letniego malucha wyciągnęli z szkolnej piwnicy i podszykowali go do wyścigów Formuły 126. Myślę, że dla takich młodych, którzy przyjdą w tym roku do nas do szkoły, to jest ciekawa propozycja, bo my tego malucha będziemy robić, ale mamy jeszcze szajowóz też z silnikiem od malucha, w którym także startuje się w wyścigach. Trzeba sobie tylko załatwić autobus, opiekuna i wszystko jest możliwe startować w wyścigach na przykład w Poznaniu.
W skład Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego wchodzi technikum, zasadnicza szkoła zawodowa, szkoła policealna oraz szkoła dla dorosłych.
W skład technikum wchodzą bardzo ciekawe kierunki. Jest to technik kelner, technik analityk, technik handlowiec, technik żywienia usług gastronomicznych, technik fryzjer, także każdy może znaleźć coś dla siebie.
Na targach pojawili się kucharze, którzy własnoręcznie zrobili smalec, a także fryzjerki, które dawały popis swoich umiejętności.
U nas w szkole <clears throat> mamy pracownię, na której pracujemy jako my w tym zawodzie kucharskim, prawda? Mamy zajęcia z dyplomowanym mistrzem kuchni Wojtkiem Milińskim, także można się naprawdę wiele nauczyć. Jest pełno konkursów, kursów i jakichś tam akcji, nie wiadomo czego, że po prostu wszędzie gdzieś się rozwijamy, co chwilę coś się dzieje. Nie jest nudno, co chwilę coś się dzieje u nas w szkole.
Podczas prezentacji szkoły proponowały gimnazjalistom kursy przygotowujące ich do matury.
Nasze liceum, bazując na wspaniałej bazie dydaktycznej PWSZ-u oraz na doskonałej kadrze, organizuje cykl kursów z języka polskiego, matematyki, języka angielskiego i języka niemieckiego. Wzbogacone te kursy będą o elementy przyrody i historii sztuki, czyli o te zagadnienia, które pojawiają się na testach gimnazjalnych. Zaczynamy już na początku marca. Mam nadzieję, że gimnazjalistów to zachęci.
Na prezentacjach pojawiły się wrocławskie uczelnie, m.in. Akademia Wychowania Fizycznego, Politechnika Wrocławska, a także Wyższa Szkoła Bankowa.
Duży nacisk kładziony jest w trakcie zajęć na praktykę. Czyli kończąc tą szkołę, posiadam już dużo umiejętności, które przydają się na co dzień w życiu zawodowym. Teraz już powiedzmy, kiedy skończyłem tą uczelnię, no mogę powiedzieć, że ta wiedza okazała się użyteczna.
Nie zabrakło również oferty dla miłośników wojska. Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Lądowych we Wrocławiu proponuje studia cywilne i wojskowe.
Każdy student wojskowy ma zagwarantowane umundurowanie, wyżywienie, zakwaterowanie plus dodatkowe uposażenie od prawie 900 zł miesięcznie na pierwszym roku do 2000 na piątym. Kończąc szkołę, student wojskowy jest mianowany na stopień podporucznika, pierwszy stopień oficerski i ma zagwarantowaną pracę. Jeżeli chodzi o studia cywilne, to kształcimy tutaj na trzech kierunkach. Jest to kierunek bezpieczeństwo narodowe, inżynieria bezpieczeństwa i zarządzanie. Staramy się o uruchomienie kierunku logistyka. Kończąc kierunki w naszej szkole, można również związać się ze służbami mundurowymi, ale niekoniecznie wkładając mundur.
Wśród wystawców nie zabrakło organizatorów. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa proponuje swoim studentom wiele kierunków i specjalności kształcenia. Największą popularnością cieszą się bezpieczeństwo wewnętrzne, administracja czy turystyka. Uczelnia proponuje również nowe kierunki.
Takim nowym kierunkiem na studiach inżynierskich jest inżynieria testowa. Inżynieria testowa jest takim nowym w ogóle zawodem, który powstał w nowoczesnym świecie technologicznym. W całej Unii Europejskiej i w Polsce ten zawód jest bardzo, w tej chwili fachowcy w tym zawodzie są bardzo poszukiwani. Myślę, że będzie to bardzo ciekawa oferta dla osób, które chcą studiować na studiach inżynierskich, które są dobre, że tak powiem, z kierunków i z przedmiotów ścisłych.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Witelona w Legnicy proponuje również studia podyplomowe.
No, studia podyplomowe głównie są dla osób z wyższym wykształceniem, to znaczy co najmniej trzeba mieć ukończone studia pierwszego stopnia, tytuł licencjata. Służą one podniesieniu zdobytych już tak kwalifikacji bądź nabyciu nowych. Aktualnie w swojej ofercie Centrum Kształcenia Ustawicznego posiada 25 kierunków studiów podyplomowych. Prowadzimy nabór na semestr zimowy, wówczas nauka rozpoczyna się w październiku, oraz na semestr letni i nauka rozpoczyna się w lutym, tak? Aktualnie można składać jeszcze dokumenty na takie studia podyplomowe jak bezpieczeństwo i higiena pracy, kadry i płace, zarządzanie jakością w organizacji oraz zarządzanie zasobami ludzkimi w nowoczesnej firmie.
Uczelnia organizuje również kursy dokształcające. Na targach nie zabrakło również doradcy zawodowego.
Przede wszystkim zachęcamy ich do takiego krótkiego pochylenia się nad doprecyzowaniem swoich preferencji zawodowych, czyli do czego jestem w życiu zrodzony, jakie mam umiejętności pod kątem wyboru przyszłego kierunku kształcenia.
Oprócz oferty edukacyjnej mogliśmy zobaczyć pokaz ratownictwa medycznego w wykonaniu studentów Koła Naukowego Młodych Medyków Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej.